Od teraz na G dwa możesz kupować i sprzedawać skiny z kodem rabatem SNIPER trzy procent zniżki. Siemano, z tej strony Sniper i witajcie w tym krótkim takim filmie informacyjnym, który ma rozpocząć serię top pięć waszych fragów. Na czym to będzie polegało? Top pięć waszych fragów, top pięć waszych akcji. Czyli co miesiąc będziemy robić film z waszymi fragami, z waszymi akcjami i do tego potrzebne są oczywiście mi wasze demka, dlatego też ten film robię. Jeśli mieliście jakąś fajną akcję w C S-ie, strzeliliście ace'a, mm, zrobiliście ninja defuse, zabiliście kogoś flashem, mm, strzeliliście jakąś niesamowitą głowę, takie akurat akcje będą w bonusowych klipach na samym końcu filmu, ale również takie akcje możecie wysyłać. Jeśli macie takie akcje, możecie je wysyłać. Linka macie w opisie tego filmu. Rozwijacie sobie opis, wchodzicie w link, tam jest link do mojej strony i wypełniacie taką ankietę, taką aplikację. Podajecie tam wszystkie informacje, tam wszystko macie opisane czarno na białym. Tak więc jeśli macie jakąś fajną akcję i uważacie, że nadaje się ona, żeby ją pokazać innym osobom, żeby pokazać ją tutaj w filmie, możecie ją wysyłać. Tylko naprawdę zastanówcie się, czy akcja, którą zrobiliście, naprawdę jest mm, godna pokazania tego innym osobom. Żebyście nie wysyłali jakichś bardzo słabych demek, ponieważ po pierwsze wy stracicie czas na wrzucanie tego, ja stracę czas na przeglądanie tych demek i takie filmy na koniec się w ogóle nie znajdą w filmie, tak więc szkoda waszego czasu. Tak więc zastanówcie się naprawdę, czy wasze demko, wasza akcja naprawdę się nadaje. Jeśli się nadaje, wchodzicie w, w, w opis tego filmu, wchodzicie na moją stronę i tam wszystko wypełniacie. Em, tak więc chcę tutaj trochę odświeżyć ten kanał, chcę zrobić coś nowego. E, wiem, że już było coś takiego na innych kanałach, ale chyba to do końca nie wypaliło. Poza tym ja to chcę zrobić trochę w inny sposób. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, chcę trochę tutaj odświeżyć kanał. Em, za jakiś czas chcę trochę bardziej na poważnie się zabrać za YouTube'a i wrzucać filmy raz na tydzień, e, ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. Em, też za jakiś czas pojawi się ciekawy turniej na moim, e, kanale, coś takiego jak turniej Deathrun, ale trochę innego. E, każdy będzie mógł tam wziąć udział. O tym za niedługo, ale póki co chcę zrobić taką małą serię top pięć miesiąca. Każdego miesiąca będę wybierał wasze demka i robił z tego film. Może w przyszłości zrobimy jakieś nagrody, zobaczymy. Tak czy siak, żeby już tu nie przedłużać, bo już dwie, dwie minuty trwa ten film, w opisie tego filmu macie linka, tam wchodzicie, wypełniacie aplikację i jeśli wasze demko będzie wystarczająco dobre, znajdzie się w filmie już w przyszłym miesiącu. Tak więc dzięki za oglądanie, wrzucacie swoje demka, dzięki za wszystkie demka i do usłyszenia następnym razem.
Long doors now.
Last one tunnels behind you, sniper.
Not long doors, windows.
Faked you a fucking P two thousand. G G, mate.